Cześć, tu Tomek z Magicznego Składnika. Dzisiaj pokażę Wam, jak w domowych warunkach, albo raczej balkonowych, uwędzić przegrzebki. W ten sposób możecie wędzić też, <laughs> też inne rzeczy. Co będzie potrzebne? Stalowy wok, sianko, taki koszyczek do, nie wiem, do gotowania na parze i taka miska metalowa. <clears throat> Przegrzebki kładziemy na folii aluminiowej. Potrzebujemy też jakieś źródło ognia. Ja mam taki palnik do creme brulee. Podpalamy sianko. Niech się pali porządnie. Pal się, pal sianko. Okej. Pyk. I wędzimy.